W ogóle dzisiaj sobie tak pomyślałem, że jesteśmy po wyborach i wasza nazwa jest taka wymowna. <laughs> Że zanosi się na koniec świata, ale to właśnie od polityki odchodzimy.
Nie, nie, bez polityki.
Słuchajcie, gdzie dla was jest granica w tworzeniu dźwięku, powiedzcie mi? Chodzi mi o taką rzecz. Dużo osób twierdzi, że na przykład na gitarze już zostało wszystko stworzone, prawda? Teraz mamy też takie czasy, że mnóstwo osób twierdzi, że technologia, elektronika gdzieś rozwija, popycha muzykę. Wy gracie rzeczy instrumentalne i zastanawiam się, czy jest jakaś granica w którymś momencie, że stwierdzicie, że kurczę, ciężko nam coś nowego zrobić.
Wydaje mi się, że jak dojdziemy do takiego momentu, to prawdopodobnie najzwyczajniej w świecie przestaniemy grać.
Emerytura.
Natomiast, <laughs> no dokładnie, <laughs> ponieważ nic na siłę, ale no, ciężko powiedzieć. No, na dzień dzisiejszy nawet nie ma tak, żebyśmy na horyzoncie widzieli taką możliwość, bo tak naprawdę ja mam wrażenie, nie wiem jak chłopaki, ale ja mam wrażenie, że dopiero tak naprawdę drugą, trzecią i może kolejną płytą zaczniemy tak naprawdę dopiero rozwijać się w jakimś tam konkretnym kierunku i tyle.
Czyli ta pierwsza to była bardziej zabawa?
Może zabawa nie, ale to była tak naprawdę dla nas wszystkich. Tak, dla nas wszystkich. To była pierwsza taka naprawdę poważna jakby przygoda z muzyką, ponieważ no, mieliśmy ileś tam zespołów wcześniej, ale w żadnym tak daleko i do tak poważnej sytuacji nie doszliśmy, żeby nagrać pełen album, tak, i go wydać. Także zabawa nie zabawa. Bardzo poważna sprawa.
A propos tej powagi, zastanawiam się, jeśli gracie muzykę instrumentalną, tylko albo inaczej. Jeżeli mamy sobie wokalistę, który na przykład śpiewa, że mu smutno, bo rzuciła go dziewczyna, to dla nas on wysyła konkretny sygnał, jaki ten utwór ma, jakby, jaką treść tak niesie, że to jest jakiś tam smutek, żal, nie wiadomo co. W muzyce tylko instrumentalnej troszeczkę ciężej interpretować, prawda? Pole popisu jest dla naszej wyobraźni o wiele większe. Czy wy jesteście w stanie mi na przykład zdeklarować, czy wy bardziej tworzycie muzykę pozytywną, czy taką bardziej jakąś, nie wiem, więcej goryczy jest w niej? Może teraz panowie tu.
Wydaje mi się, że tak jakby jeśli tworzysz muzykę, sklejasz te dźwięki, robisz to tak jakby z wnętrza, powiedzmy, tak czujesz i nie wiesz do końca. Wiesz tylko, że to jest twoje.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że to jest takim jakby głównym powodem, dla którego też gramy bez wokalu, bo jeśli byłby wokal, jednak ta muzyka zeszłaby tam gdzieś na jakiś, powiedzmy sobie, drugi plan, nie? Jeśli tekst byłby o tam czymś nie do końca, z czym możemy się zgadzać, więc
No, kolejny zespół rockowy, po prostu, bo tego jest po prostu dużo, tak? Wrócę do tego, że wszystko zostało nagrane już. Wszystkie dźwięki na gitarze zostały nagrane, no ja się z tym nie zgadzam, bo mimo wszystko to jest paru gości, którzy robią coś. Na dwóch dźwiękach może być jeden numer na jednym dźwięku, ale to jest właśnie tych pięciu gości, którzy to robią. Więc stwierdzenie, że już wszystko zostało zagrane, jest absurdem.
Tak, jeżeli tak, to moje zdanie. A wracając do tego, co będzie dalej, no to pierwsza płyta była trochę po omacku, ale już teraz wiemy, czego chcemy, więc...
No to może nie mówcie.
No, sam jeszcze nie wiem, do czego to dojdzie, bo chcemy trochę więcej elektroniki dodać. No nie wiem, zobaczymy, jak to będzie.
A to fajnie, że powiedziałeś, jestem ciekaw teraz strasznie, co tam wam wyjdzie. Jest, nie wiem, czy kojarzycie coś takiego jak efekt McGurka. Nie? Wiecie co, to wam w skrócie powiem, na czym to polega. Polega to na tym, chodzi o obraz, jak bardzo wpływa to na odbiór też właśnie muzyki. Jak wiele jakby aspektów przetwarza nasz mózg po to, żeby ten finalny efekt jakiegoś wrażenia wizualnego czy słuchowego osiągnąć. Efekt McGurka polega mniej więcej na tym, że był taki eksperyment nagrany, że człowiek wypowiada słowo da, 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 ale nałożone jest, i najpierw sobie słuchacie to da, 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 ale później jest do słowa da, da, da nałożony obraz, kiedy ta osoba mówi ba, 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 prawda? I w tym momencie to, że widzimy usta wypowiadające ba, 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 mimo że słyszymy da, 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 powoduje, że jednak <laughs> słyszymy to ba, ba, ba. Wiem, że trochę teraz namieszałem, ale to jest fajna, fajna rzecz, możecie sobie gdzieś wyszperać to w internecie, jest kilka takich chyba nagrań.
Szukamy, szukamy.
I to dowodzi jakby, jak właśnie ta sfera wizualna też wpływa na muzykę. Czy dla was właśnie obraz, bo obraz w muzyce się przejawia w wielu aspektach, jakby klipy i tak dalej. Czy to jest dla was też istotna kwestia?
No to może ja teraz powiem. Znaczy, powiem tak, jakby
I przede wszystkim jak wy też odbieracie właśnie muzykę, jako muzycy, jako słuchacze. Czy ten obraz gdzieś tam cały czas, czy wizualizujecie na przykład sobie jakieś rzeczy, słuchając muzyki?
zdarzało się nam grać z wizualizacjami, ale odeszliśmy od tego. Stwierdziliśmy, że mimo wszystko, tak jak właśnie nawiązując do tego, co powiedziałeś wcześniej, sugerujemy słuchaczowi to, co ma, jakby ma się skupić na obrazie też poniekąd, a tak to się skupiają, jeżeli nie ma wizualizacji, to ludzie skupiają się na nas. Więc jakby staramy się, jeszcze nam to nie do końca może wychodzi tak, jakbyśmy chcieli, ale chcemy jakby swoimi gestami, ruchem scenicznym trochę jakby to dopełnić. Bo mimo wszystko wizualizacje trochę no, narzucają, tak, pewien odbiór. Powiedzmy i tu jest...
Albo dopełniają, no właśnie.
Albo dopełniają, właśnie, można, są jakby dwie szkoły. Jest sporo zespołów instrumentalnych, które grają z wizualizacjami, no my jesteśmy na razie tym bez. I tak chyba przy tym zostaniemy, co?
No myślę, że na pewno. Mieliśmy te wizualizacje, ale one, nie, no, nie wiem, czy nie działały, czy może nam nie weszło, czy może ludziom nie weszło. No, odeszliśmy od tego na rzecz...
I to było autorskie wizualizacje, nie takie jakiekolwiek.
Odeszliśmy właśnie na rzecz tak zwanego oddziaływania na widza poprzez tylko dźwięki, poprzez tylko to, co my robimy na scenie, czyli poprzez tak zwane show. No, poniekąd można powiedzieć, że światła, na których nam z kolei bardzo zależy, żeby właśnie światła na koncercie były na przykład na wysokim poziomie i robiły dużą robotę, ale tylko światła. Bez obrazu, bez wizualizacji, bez żadnego właśnie sugerowania co, jak, gdzie, kiedy.
Okej. A teraz w trakcie, kiedy nagrywamy ten wywiad, są eliminacje na przykład do przystanku Woodstock.
Jestem ciekaw, czy wy widzielibyście siebie na takiej scenie, bo to by było coś niesamowitego, myślę, usłyszeć waszą muzykę w takiej formie, tak? Tak, tu już nawet nie chodzi o ilość tego tłumu, który tam przebywa, ale tam te koncerty są no, świetnie przygotowane i właśnie nie ma wizualizacji, ale właśnie są świetne światła chociażby, rzecz biorąc. Ja na przykład bardzo chętnie bym was tam zobaczył.
My moglibyśmy mieć problem póki co wyjść na taką <laughs> dużą scenę przed taką liczbą, taką ilością ludzi, ale wydaje mi się, że mimo wszystko po kilku tam <laughs> przedkoncertowych byśmy na pewno dali radę.
Też zależy, jeśli chodzi o takie właśnie, bo to jest jakby komercyjne przedsięwzięcie. Dosyć. I no nasza muzyka nie jest jakby, mimo wszystko, jeżeli chodzi o zbiór rockowych zespołów, o przepraszam, to mój, wciąż jesteśmy trochę niszowi. Jest kilka zespołów takich prężnie działających, instrumentalnych na scenie i nawet one jakby, mimo że więcej znaczą, to nie pchają się, no nie pokazują się tam, tak? Jakby robią swoje obok tego. No oczywiście chcielibyśmy zagrać na takiej scenie.
Ja mogę dodać, bo tak się składa, że jestem też tak zwanym menadżerem w tym zespole, <laughs> więc mogę zdradzić, że właśnie główna scena nie, ale na przykład bardzo zależy nam i mi zależy na tym, żebyśmy zagrali na scenie Kryszny pod namiotem, tak? Myślę, że jesteśmy zespołem właśnie no, takiej wielkości, który jakby się wpisze w tą scenę, jeżeli uda nam się tam zagrać dużo bardziej niż w główną scenę. O, tak możemy.
A to wam powiem szczerze, zdziwiony jestem trochę waszym podejściem. Znaczy, oczywiście to jest wasza sprawa, ale jednak myślałem, że każdy zespół gdzieś tam chce wybiegać na to największe, prawda? A wy, kurczę, macie właśnie coś, dawno takiego jakby spojrzenia na muzykę u zespołów nie spotkałem, o.
My chcemy, bo inaczej, może sprostujemy, my chcemy grać na największych scenach świata, tylko że od samego początku jakby podchodzimy z dużą pokorą do sceny i z dużą pokorą do tego, co się osiąga z zespołem.
I powoli, małymi kroczkami bardziej chcecie.
Powoli, małymi kroczkami, dokładnie. Od samego początku robimy to w ten sposób i przekroczyliśmy na przykład do tej pory, graliśmy na scenie przed Komą, z tego co kojarzę, powiedzmy przed 1000, 1200 może ludzi.
Ale konsekwentnie. Tak. To było największe chyba, no.
I to był największy tłum, przed jakim graliśmy.
A God is an Astronaut?
No, tam publiczność była powiedzmy w granicach 400-500 osób, także no Koma jednak mimo wszystko, koncert przed Komą był dużo większy.
Tak, tak. No pełna stodoła była, nie? No.
No ale właśnie o to chodzi, że wydaje mi się, że czasami lepiej jest troszeczkę bardziej pokornie podejść do tego, gdzie się gra i jak się gra i przyjdzie moment, w którym myślę, że poczujemy, że jesteśmy gotowi na przykład zagrać dla pół miliona ludzi, nie ma problemu.
Tak, poza tym jakbym mógł coś dodać jeszcze, przerwać koledze. To też jeżeli chodzi o to podejście nasze jakby do grania, też trzeba być gotowym na takie coś. Powiedzmy po zagraniu 200-300 koncertów będzie to inny zespół niż po zagraniu 20 i tak na łapu, capu, nagle na wielką scenę, to widać i słychać, więc chcemy być przygotowani i pewni, że jeżeli tam zagramy, to się powie, o, to jest pro zespół, oni wiedzą, co robią. Chcemy tak, żeby to było.
To powiem wam, że szacun za to, za tą pokorę i za to, jak sobie to wymyśliliście, że tak powiem.
Okej, macie na koncie mini album i album już pełen. To teraz, to już minął w zasadzie rok od tego, tak? A coś nowego szykujecie? Już myślicie o tym?
Tak, no kończymy wiosenną trasę koncertową i
Właśnie, sporo koncertów było, prawda? Zadowala was taka ilość koncertów, jakie zagraliście?
to jeszcze jest mało koncertów, chcielibyśmy grać więcej zdecydowanie. No ale najbliższy teraz okres, wydaje mi się, reszta tego roku 2015 będziemy się koncentrować na nagraniu, na robieniu materiału, na nową właśnie płytę. Tak jak już Tomek tutaj wspomniał, no będziemy musieli jakby każdy z nas odda jakby 100% siebie, żeby to było w pełni przemyślane, zrobione na spokojnie. Pierwsza płyta była no, fajna, tak, ale wyszła szybko. Zagraliśmy ją i skomponowaliśmy naprawdę w bardzo szybkim tempie. Więc teraz chcemy się jakby skoncentrować na tym, żeby każdy dźwięk, tak, żeby to wszystko było naprawdę na 100% dopracowane.
Każdy dźwięk był w 100% pewny. A propos tej ilości koncertów jeszcze, to wiecie, dlatego zapytałem, bo są zespoły, które jadą, grają, mają zaplanowane <laughs> 5 koncertów, a piszą, że jadą w trasę koncertową. Czasami to w dzisiejszych czasach już brzmi tak dziwnie i dlatego to was zapytałem. Słuchajcie, no to fajnie. Fajnie, że macie takie podejście. Ja czekam na nowy materiał w takim razie. Kończycie wiosenną trasę, pewnie będzie jesienna, tak?
Raczej nie.
Raczej nie.
Właśnie prawdopodobnie będziemy już zamknięci do końca tego roku i na salce, i w studiu, bo jeżeli wszystko się dobrze złoży, to byśmy chcieli w tym roku już zarejestrować ten drugi album po to, żeby go na wiosnę wydać i wiosną ruszyć na już powiedzmy dużo dłuższą i większą trasę niż w tej chwili.
Raczej nie.
Super. Czyli widzimy się w 2016?
Tak jest.
Okej. Zespół Sounds Like The End of the World. Link do koncertów będziecie mieli tutaj pod tym materiałem i mimo, że do końca roku po tej trasie już zespół nie będzie koncertował, to zawsze kiedy wejdziecie pod ten link na Koncertomanii znajdziecie na pewno listę najświeższych koncertów, więc śledźcie ich poczynania. Do zobaczenia.
Dzięki.